No, witam wszystkich. Dziś jedziemy z tematem pod tytułem Jak zrobić najprostsze wino na byle czym. Zacznijmy od tego, że przygotowujemy wodę i z tej przygotowanej wody, która ostygnie nam do około trzydziestu stopni Celsjusza, odlewamy sobie około stu mililitrów. I do tego, co żeśmy odlali, dodajemy sobie drożdże. Takie najprostsze, marketowe, aktywne drożdże do win owocowych w tym wypadku. I co? Wsypujemy. No i czekamy około dwudziestu minut. Można to zabełtać trochę ewentualnie, żeby coś się tu zaczęło z tym dziać. Drożdże nam pracują już powoli, a my w międzyczasie wsypujemy cukier. Na taki prawie dziesięciolitrowy garnek o, dodajemy na początek jakieś dwa kilogramy cukru. Ja tu już pierwszy kilogram wsypałem, teraz dodałem drugi. No i póki jeszcze w miarę ciepła woda, to trzeba to rozmieszać, żeby nam się cukier rozpuścił. W międzyczasie dodamy sobie pożywki do drożdży. Niby powinno się ją dodawać do tam odlanego moszczu, ale kto by się z tym bawił? Przecież i tak na jedno wyjdzie. Po prostu jedną trzecią wsypujemy, zanim wszystko połączymy z drożdżami. Później po dwóch, trzech dniach dodajemy kolejną trzecią część, a na samym końcu po jakichś dziesięciu dniach już dodajemy resztę.
Dzisiaj wino robimy ze śliwek, także jakby nie było, trzeba je jakoś tak w mniejsze kawałki pokroić. Wiadomo, o co chodzi. No akurat jedną ręką działam, także mi to średnio wychodzi. No ale chodzi o to, żeby je po prostu roz, rozdrobnić. Mhm. Po rozdrobnieniu oczywiście wrzucimy je do balonu. Będziemy bawić się dalej. Jeszcze może parę słów na temat tego, dlaczego ja to tak upraszczam. Przecież hmm, zrobienie wina z tych składników, które Wam tu pokazałem wcześniej, czyli y, tych drożdży winiarskich do kupienia w każdym praktycznie markecie budowlanym, czy też sklepie internetowym z tego typu asortymentem, plus ta pożywka i, i obojętnie co, tutaj mamy akurat śliwki, tak? Po co robić jakieś kwadratury koła, kiedy w każdym praktycznie miejscu w internecie, które się tam wejdzie, są różnego typu tabele. Zresztą ja Wam tu zamieszczę w tym filmiku zdjęcie, może jakieś, na temat właśnie tego, ile cukru, ile drożdży, ile wody, ile składników tego typu, chociaż moim zdaniem nie ma co się tego aż tak trzymać przesadnie, bo to nie jest jakaś, nie wiem, budowa stacji kosmicznej. To jest po prostu proste domowe wino. Wiem, że niektórzy mnie wyśmieją, bo robi się takie wina, wiadomo, jakieś tam glukometry, różne cuda, cudeńka ludzie używają. Wiadomo, to też jest ważne wszystko. Na pewnym etapie, mm, kiedy dochodzi się już do jakiejś tam większej wprawy, kiedy nabiera się więcej wiedzy na temat wyrobu wina, to to jest potrzebne. Ale tak na pierwszy ogień, hmm, po co? Kiedy chce się spróbować samemu, czy po prostu będzie się chciało bawić w to, czy nie. Po co od razu pchać się nie wiadomo jakie technologie, prawda? Ja zaczynałem swego czasu nawet od, od drożdży piekarskich.
Tak, my tu gadu gadu, a zobaczcie, co się stało z drożdżami, jak już zaczęły ładnie tutaj nam żyć. Dobra, wywalimy je najpierw tu. Mhm. I zaraz będziemy wlewać wodę, też z cukrem i pożywką. Do tego w międzyczasie resztę z tej filiżanki jeszcze wypłuczę, no bo hm, wiadomo, niech to żyje. I bierzemy pojemniczek, w którym wcześniej były śliwki i powoli przelewamy to tutaj, tak? Mógłbym użyć stojaka, żeby mi się ten obraz tak nie trząsł, ale nie chce mi się go wyjmować, montować. Chodziło mi o tylko taki krótki filmik, w którym chciałem wam pokazać, że wino swojskie w dzisiejszych czasach to nie jest wcale taka kwadratura koła, jakby się niektórym mogło wydawać. Mm. Pięknie. Dobra. Nalałem do pełna. <laughs> Popatrzcie, jak to wygląda, jakie to mętne. Uhuhu. Kiedy to się wyklaruje. No i co? Bierzemy korek ciach. Kurczę, musi ciasno siedzieć. O! I starą, wysłużoną rurkę. O, i niech żyje nam. Jeszcze nie będzie chodzić, ale ale niebawem zacznie. Także nie bójcie się tego. Wystarczy kawałek jakiejś butli, trochę owoców, jakichkolwiek. Do tego drożdże, pożywka, woda z cukrem. I macie wino na tak zwanym gwoździu. Tak to zrobiłem dziś. I jestem pewien, że ono będzie naprawdę pyszne. <laughs> Pozdrawiam.